Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza. Jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Ewangelie różnią się między sobą, co nieraz, zwłaszcza na początkowym etapie czytania Biblii, wprowadza nas w pewną konfuzję i niepokój. Ewangelie różnią się, ewangeliści różnie opisują te same wydarzenia, różnie zapamiętali i przekazali nam słowa Jezusa. Wierzymy, że te miejsca, w których się różnią, te różnice między ich tekstami, to są właśnie miejsca szczególnego natchnienia, szczególnego działania Ducha Świętego. Że przez każdego z nich Pan Bóg chciał nam zwrócić uwagę na coś innego, powiedzieć coś jeszcze, czego nie powiedział przez pozostałych. Dzisiaj tę dobrze nam znaną scenę czytamy, słuchamy o niej w relacji według świętego Łukasza. Tylko Łukasz spośród trzech ewangelistów, którzy tę scenę opisują, nie pisze, że to się działo pod Cezareą Filipową. Tego nie zauważa, ale za to zauważa coś, czego Marek z Mateuszem nie zauważyli. To znaczy, że ta rozmowa Jezusa z uczniami, te dwa pytania, które im stawia, że to się wszystko wydarza niejako w trakcie modlitwy Jezusa. Modlił się na osobności, byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z pytaniem. To pytanie, które Jezus stawia uczniom, jest zanurzone w tę tak bardzo osobistą, intymną, bliską Jego relację, Jego rozmowę z Ojcem. Jest częścią Jego relacji z Ojcem. Jest częścią Jego modlitwy, czegoś bardzo osobistego.
I może w tym kontekście dzięki temu łatwiej nam zobaczyć, że to pytanie jest niesamowicie osobiste. To nie jest quiz z nagrodami. To nie jest teleturniej, to nie jest egzamin, który Jezus uczniom przeprowadza. Czy już go rozpoznali, czy nie. A wy za kogo mnie uważacie? Dosłownie, gdyby to pytanie przetłumaczyć, to trzeba by je przetłumaczyć, a ja kim według was jestem? Kim ja mówicie, że jestem? Albo po prostu, kim dla was jestem? Kim dla ciebie jestem? Przecież to jest pytanie, które my od maleńkości, najpierw bez słów w ogóle, zadajemy od maleńkości po ostatni dzień naszego życia. Najpierw naszym rodzicom, wychowawcom, najbliższym, potem naszym rówieśnikom, różnym autorytetom w naszym życiu, potem większość z nas tej jednej, jedynej osobie. Ale tak naprawdę zadajemy to pytanie w każdej ludzkiej sytuacji, we wszystkich relacjach, w których jesteśmy, w każdej grupie, w której się znajdziemy. Kim dla Ciebie jestem? Czy jestem ważny? Czy jestem cenna? Czy jestem potrzebny? Czy się liczę? Czy mam znaczenie? Czy to, że jestem, coś zmienia, czy właściwie jak jestem, to jedno dobrze, a jak nie ma, to drugie dobrze? Czy jestem w Twoich oczach mądry, piękna? Doskonale wszyscy wiemy, jakie spustoszenia w człowieku i jakie dramaty w jego życiu może spowodować brak odpowiedzi na to pytanie lub brak właściwej odpowiedzi na to pytanie. Jak bardzo potrafi człowieka wewnętrznie zrujnować, kiedy nie usłyszy twierdzącej odpowiedzi: tak, jesteś ważny, liczysz się, jesteś potrzebna. Dzisiaj Jezus to pytanie zadaje uczniom, czyli nam. Kim dla Ciebie jestem? Jestem ważny? Jestem Ci potrzebny? To pytanie nam Jezus stawia w każdej naszej modlitwie. I tak jak w naszym życiu dawanie właściwej odpowiedzi na to pytanie zaczyna się od dania czasu temu, kto pyta. Tak samo jest z naszą modlitwą, z naszą relacją z Nim. Przecież my wszyscy dobrze wiemy, że owszem, to jest miłe, jak ktoś będąc w drodze gdzieś pośród swoich obowiązków zadzwoni do nas, czy napisze, czy machnie nam na ulicy, zwracając na nas uwagę. Ale czujemy się naprawdę ważni wtedy, kiedy ktoś jest gotów zmarnować dla nas swój czas, czyli poświęcić go tylko dla nas, zarezerwować go tylko dla nas.
Inaczej próżno przekonywać człowieka, że jest dla mnie ważny, jeśli nie jestem w stanie wyrwać dla niego choć chwili czasu, który będzie ofiarowany tylko jemu. Z całą uwagą skupioną na nim, nie przy okazji czegoś, nie po drodze, nie w przelocie. Ale i znów my wszyscy doskonale potrafimy zrozumieć, że ta druga osoba na przykład ma dla nas tylko kilka takich minut, bo jest tak zapędzona, zaganiana. Przecież wszyscy to potrafimy doskonale zrozumieć. Naprawdę Pan Jezus tym bardziej. Jeśli to jest tak, że my od rana do wieczora jesteśmy w takim kołowrocie, to On zrozumie, że mamy dla Niego tego dnia tylko kilkadziesiąt sekund być może, tylko kilka minut dosłownie. Ale to jest preludium odpowiedzi na to pytanie, czy ja jestem ważny, kim ja dla Ciebie jestem. Że ktoś ma dla mnie tę chwilę dosłownie, ale tylko dla mnie. I to jest pytanie o naszą modlitwę. Warto też zauważyć, że ta rozmowa Jezusa z uczniami to nie jest rozmowa podsumowująca ich drogę. To jest rozmowa w połowie drogi. Ewangelia Łukaszowa akurat nie, ale na przykład Ewangelia Markowa jest tak skonstruowana, że ta rozmowa wypada dokładnie w połowie tekstu. Znaczy przez pierwsze pół Ewangelii uczniowie poznają Jezusa, widzą Jego cuda, słuchają Jego nauczania. Dokładnie w połowie jest ta rozmowa, to pytanie i potem już idą do Jerozolimy, tak jak zresztą Jezus zapowiada to. I warto to zauważyć, kiedy słuchamy tej odpowiedzi Piotra, co do której chcielibyśmy przecież, żeby była i naszą odpowiedzią. U Marka Piotr odpowiada Jezusowi po prostu: Ty jesteś Mesjasz. Za kogo mnie uważacie? Za Mesjasza. U Mateusza Piotr odpowiada Jezusowi: Ty jesteś Mesjasz, przecinek, Syn żyjącego Boga. To znaczy Mateusz zapamiętał tę scenę, tę Piotrową odpowiedź tak, że Piotr wyznał w Jezusie Mesjasza i wyznał w Jezusie Syna Bożego. Ale Łukasz, którego Ewangelii dziś słuchamy, którego Ewangelię dziś przyjmujemy jako dobrą nowinę dla nas, jeszcze trochę inaczej tę odpowiedź zapamiętał. Za kogo mnie uważacie? Za Mesjasza Bożego. I to dopowiedzenie Bożego, ono jest ogromnie ważne. Dlatego, że ilu było ludzi w tamtym czasie w Izraelu, tyle było pomysłów na to, kim powinien być Mesjasz, jaki powinien być, co powinien zrobić, co powinien dać, co powinien zlikwidować, jak się powinien zachować, kim okazać. Każdy miał jakieś wyobrażenia, marzenia, spodziewania. A Piotr mówi Jezusowi: uważamy Cię za Mesjasza Bożego, należącego do Boga. Wyznajemy w Tobie Mesjasza według pomysłu Boga, nie według naszych pomysłów i naszych oczekiwań.
Łukasz to miłosiernie dla Piotra pomija, ale my od Marka, który spisywał Ewangelię pod dyktando Piotra, i od Mateusza wiemy, że dosłownie za chwilę, kiedy Jezus im powiedział, no to idziemy do Jerozolimy, tam będę odrzucony, tam zostanę zabity, Piotr natychmiast swoim zachowaniem jakby wyparł się tej deklaracji. Bo wziął Jezusa na bok i zaczął mu tłumaczyć, że to jest zły pomysł, ja się na to nie zgadzam. Nie, tak to nie będzie. Ta deklaracja Piotra jest na wyrost, przerasta go, on nie dorasta do tego swojego wyznania. I to jest bardzo często o nas, to się bardzo często dzieje w naszym życiu wiary, że nie dorastamy do tego, co wyznajemy, że nasze życie nie poświadcza jeszcze tego, co chcielibyśmy Jezusowi zadeklarować, powiedzieć, co nam się wyrywa z serca szczerze. Mało tego, co Duch Święty budzi w naszym sercu. U Mateusza przecież, kiedy Jezus słyszy odpowiedź Piotra, to mówi mu: Piotrze, nie wpadłeś na to sam, nie ciało i krew ci to objawiły, Duch Ojca mojego. Tak często jest tak w życiu, że my nie dorastamy do tego, co Duch Święty budzi w naszym sercu, do tych pragnień, do tego wyznania, do tych deklaracji, które chcielibyśmy Jezusowi złożyć. Ale to jest rozmowa w połowie drogi. Oni się będą jeszcze wielokrotnie opierali temu, co On mówi, tej zapowiedzi Paschy, męki, śmierci, zmartwychwstania, a On ich będzie prowadził mimo tego oporu, mimo ich grzechów, do Jerozolimy i ich tam doprowadzi. I chociaż w godzinie Paschy go zawiodą, to na tym też ta historia się nie skończy. Sam Piotr będzie jeszcze długo, długo, długo dojrzewał i boleśnie dojrzewał do tego, żeby ta deklaracja stała się prawdą o jego życiu, żeby się poddać całkowicie Jezusowi. Jeszcze wiele lat mu to zajmie. Już będzie po wniebowstąpieniu, Piotr będzie głową Kościoła, dotrze do Rzymu, jak chce tradycja, i jeszcze to będzie niedokonane do końca w jego życiu. To jest rozmowa w połowie drogi. To jest też rozmowa na początek tego tygodnia, który zaczynamy. U początku tego konkretnego tygodnia, tych konkretnych dni, które są przed nami, Pan Jezus pyta, kim dla Ciebie jestem? Jestem na tyle ważny, żeby wyrwać dla mnie tych kilkadziesiąt sekund, kilka minut dziennie, tak tylko dla mnie?
Bo jeśli to się stanie, to On ten czas wykorzysta właśnie po to, żeby mnie przemieniać. Właśnie po to, żeby mi pomagać dojrzewać do tych deklaracji, do tych wyznań, które chciałbym, żeby były prawdą o mnie. To w pierwszym rzędzie znaczy to tak groźnie brzmiące tracenie życia, do którego Pan mnie zaprasza w tym tygodniu dla Niego. To się zaczyna od tych kilkudziesięciu sekund, które zmarnuję dla Jezusa. Ale też Pan nas prowadzi także w tym tygodniu ku Passze. I myślę, że o tym nam bardzo mówiły te dwa pierwsze czytania, gdzie Paweł nas przekonywał, wszyscy przyoblekliście się w Chrystusa. Jesteście kimś jednym w Nim. Wszyscy jesteście synami Boga, jak On. I słuchaliśmy tego proroctwa Zachariaszowego o przebitym jedynaku, o przebitym synu, o przebitym Mesjaszu. Będą patrzeć na tego, którego przebili. Przecież ciebie też przebiją w tym tygodniu. Ludzie, słowa, wydarzenia, wypadki, mniejsze, większe. Jeśli nie przebiją za przeproszeniem na wylot, to przynajmniej zadrasną. Przecież ty też będziesz mieć w tym tygodniu swoją paschę odrzucenia, niezrozumienia, jakichś nieporozumień. Znajdź tych kilka minut sam na sam z Jezusem, żeby On mógł te twoje rany, tak jak to było w proroctwie Zachariasza, przemieniać w źródła łaski. Żeby ludzie, patrząc na te rany, które z rozmysłem albo niechcący ci zadadzą, mogli zobaczyć ze zdumieniem, że te rany nie kipią nienawiścią, nie kipią złością, nie kipią pragnieniem zemsty, ale że są źródłami łaski. I to się może urodzić w każdym i każdej z nas. Z tego sam na sam z Nim, z tego zanurzenia się z Nim w Jego modlitwę. Z tej odpowiedzi tak. Tak, jesteś dla mnie na tyle ważny, jesteś dla mnie kimś takim, że stracę dla Ciebie tych kilka minut mojego życia codziennie. Co daj nam, Panie Boże. Amen.